Sat Sri Akal everyone! Witajcie kochani! <laughs> Jak wiecie, jesteśmy w Polsce i muszę powiedzieć, że nie gotuję tutaj tak jak w domu. Dużo mniej, dużo, dużo, dużo mniej. <laughs> Korzystam z tego, że jestem u rodziców i zajadamy się polskimi posiłkami, prawda? Były już pierogi, gołąbki, oczywiście schabowy, pieczenie i inne takie. <laughs> Jem też dużo więcej słodyczy, jak widać <laughs> po pryszczach na mojej twarzy. <laughs> Niestety, co do diety, nadal y, trzymam wagę i na czasem nawet leci w dół. No co? Wczoraj gotowałam y, palak paneer, ale bez paneer, tylko y, z biedronkowym zamiennikiem. Do tej pory gotowałam już z tofu, no i teraz z tym serkiem typu włoskiego. I muszę powiedzieć, że jednak paneer to paneer, całkiem inny smak, ale ten serek jak najbardziej ym, dobrze zastępuje, tak samo jak z tofu. No co? No co? No, więc y, warte jest spróbowania, szczególnie dla tych, którzy jeszcze nie mieli za dużej styczności z panirem, czyli nie wiedzą, jak to powinno smakować. Bo jest pyszne, tylko po prostu y, nie smakuje w stu procentach tak samo jak, jak indyjski serek. Zapraszam do oglądania mojego wczorajszego gotowania. Podzielę się z Wami przepisem. No co? Na zakupach byłam w Biedronce i to oto, co kupiłam, by ugotować to dzisiejsze indyjskie danie. Wszystko kroję w dużą kostkę, bo później będę blendować, więc nie muszę jakoś drobno siekać. Dwie cebule, pięć ząbków czosnku, jeden centymetr imbiru i jedno czerwone chili wrzucamy na rozgrzany olej z liściem laurowym. Jak widać, cebulę dosypuję później, jak już się chili i czosnek i imbir trochę podsmażą i są takie miękciejsze. Jak otworzyłam pokrywkę, żeby wrzucić cebulę, to moja siostra zajrzała do kuchni i się pytała, co tak pięknie pachnie. Enaja pomagała poprzez nieprzeszkadzanie, czyli jedno z trudniejszych cech gotowania z dziećmi jest, żeby było cichutko.
Zamiast paneeru użyję z biedronki. Jest to ser typu włoskiego z Biedronki. Tak oto on wygląda w środku, zaraz Wam pokażę, ale zanim jeszcze pokroję, to zajrzyjmy do garka i wrzućmy pomidory. Jeśli się zastanawiacie, co robią moje dzieci, to są zaraz obok. Zgadnijcie, o czym zapomniałam. Trzeba posolić oczywiście. Zazwyczaj solę trochę wcześniej jeszcze, zanim bym dodała te pomidory. No i teraz ten polski paneer y, kroję i przyprawiam y, kurkumą i gram masalą.
Po podsmażeniu sera i zblendowaniu szpinaku razem z tym sosem czosnkowo-imbirowo-cebulowym łączymy wszystkie składniki i gotujemy przez parę minut, aż będzie wszystko pyszne. No i wtedy zabieramy się też za robienie roti do tego. Mam nadzieję, że przygotowany materiał Wam się podobał. Zapraszam do subskrypcji, polubienia i skomentowania. Rodzinie smakowało. Powiedzieli, że to było najłagodniejsze, mm, najłagodniejsze indyjskie danie, jakie im zrobiłam. Bo specjalnie dla nich nie dodawałam dużo chili. Ostatnio zrobiłam bez chili i było bardzo mało takiego indyjskiego smaku. Bo dodałam paprykę zamiast chili specjalnie, żeby było im łagodniej. Ale teraz dodałam jedno czerwone chili, żebym jednak mogła poczuć ten indyjski smak. A tak staram się robić roti regularne dla dzieci, ale one sabji za bardzo nie jedzą, więc samo roti. No albo szybki dal. No. Do tej pory robiłam dal, no tą paprykę paneer na początku i takie y, połączenie pakory z, y, z plackami ziemniaczanymi, więc <laughs> za dużo tutaj indyjskiego nie robię, no ale dla samej siebie to nie warto. A y, moja rodzinka jakoś się nie pali do indyjskich smaków. Jak zrobię, to zjedzą, aczkolwiek sami się o to nie proszą. <laughs> I y, jest dużo do jedzenia tutaj, więc, że tak powiem, <laughs> nie narzucam się.
Korzystam z tego, że inni gotują <laughs> i się zajadam. Może aż za dużo. Aczkolwiek wracając, tak, nic nie przytyłam. <laughs> Więc jest dobrze. Jakbyście chcieli dowiedzieć się, jak to się stało, że nic nie przytyłam, dajcie mi znać. No, a teraz to mówimy pa pa i do zobaczenia następnym razem. Pa pa! Zrób papa. Pa pa! Pa pa? A kisi kisi? Mua. To kisi kisi. Mua. Hmm? Kisi kisi kisi. Mua. Mua.